Ktoś pana truje, wyszeptał lekarz, jego oczy pełne przerażenia, jakby sam bał się prawdy, którą właśnie wypowiedział. Chwilę później zadzwonił syn. Tato, jak się czujesz? Jego głos drżał, niby troskliwy, ale ja już wiedziałem, że to kłamstwo, bo trucizna paliła mi żyły jak zdrada, którą nosiłem w sobie od lat. W tej chwili, leżąc na szpitalnym łóżku w Krakowie, przysiągłem sobie, on zapłaci nie krwią, ale duszą powoli, boleśnie, aż zrozumie, co znaczy stracić wszystko. To był ten moment, kiedy świat, który budowałem przez czterdzieści lat, runął jak domek z kart w wichurze. Leżałem tam, w białej sali szpitala uniwersyteckiego, pod kroplówką, która miała mnie ratować, ale nie przed tym, co naprawdę mnie zabijało, zaufaniem, które oddałem synowi. Marek, mój jedyny syn, dwudziestosześcioletni wilk w owczej skórze, dzwonił codziennie, pytał o samopoczucie, przysyłał kwiaty, czerwone róże, te same, które kiedyś sadziłem z jego matką w ogrodzie pod Wawelem. Ale teraz te płatki wydawały mi się splamione, jak krew na śniegu w Tatrach zimą. Lekarz, stary profesor z brodą jak u Einsteina, nachylił się nade mną i powiedział cicho, to nie przypadek, panie Nowak. Arsen. Dawkowany od miesięcy. Musi pan myśleć, kto miał dostęp do pańskiej kawy, herbaty, wina wieczorami. Arsen. Słowo jak wyrok. Przypomniałem sobie te wieczory w moim mieszkaniu na Plantach, gdzie Marek wpadał przypadkiem, nalewał mi whisky, opowiadał o swoim życiu w korpoświecie Warszawy. O tym, jak awansuje, jak kocha tę dziewczynę, Anię, którą mi przedstawił rok temu. Kłamał. Wszystko kłamał. Bo ja wiedziałem, dlaczego. Pieniądze. Te cholerne pieniądze po śmierci żony, które zostawiłem w testamencie, w połowa dla niego, połowa na fundację dla sierot w Oświęcimiu, ku pamięci jej rodziny z Holokaustu. Ale Marek nie chciał czekać. Chciał wszystkiego. Teraz. Wstałem z łóżka następnego dnia, mimo zakazów. Lekarze patrzyli na mnie jak na upiora, ale ja musiałem wyjść. Powietrze Krakowa, wilgotne od Wisły, uderzyło mnie w twarz jak policzek. Szukałem odpowiedzi w ulicach, które znałem na pamięć, Floriańska, z grajkami i turystami, rynek główny, gdzie kiedyś tańczyłem z Elżbietą na studniówce. Ona odeszła pięć lat temu, rak, a ja zostałem z synem, który miał być moją dumą. Zamiast tego stał się moją zgubą. Zadzwoniłem do adwokata, starego kumpla z czasów Solidarności i powiedziałem, zmień testament. Wszystko na fundację. I sprawdź Marka. Głos mi drżał, ale nie z strachu i z furii, która kipiała we mnie jak barszcz w garnku na wigilijnym stole.
Wróciłem do domu wieczorem, drzwi skrzypnęły jak w starym filmie Hitchcocka. Na stole leżała paczka od niego, butelka wódki żubrówka z karteczką dla taty na zdrowie. Uśmiechnąłem się gorzko. Otworzyłem ją, powąchałem zapach lasu, ale pod spodem coś metalicznego, jak rdza. Wylałem do zlewu, patrząc, jak ciecz bulgocze. To była pierwsza moja zemsta, cisza. Nie oddzwoniłem. Nie odpisałem. Pozwoliłem, by jego niepokój rósł jak pleśń na chlebie. Dni mijały, a ja udawałem słabego. Chodziłem na terapię, brałem leki, ale w głowie układałem plan. Pierwszy krok, dowody. Zatrudniłem prywatnego detektywa, faceta z Warszawy o nazwisku Kowalski i brzmi banalnie, ale był jak pies gończy. Sprawdź finanse Marka, jego maile, spotkania z Anią. Kowalski zadzwonił po tygodniu, on jest zadłużony po uszy, panie Nowak. Kredyty, hazard online, ta dziewczyna. Wydaje kasę na biżuterię, wakacje. I mała rzecz, szukał w necie, jak działa arsen na starszych ludzi. Powoli, bez śladu. Serce mi pękło, ale nie z bólu, z wściekłości. Marek, mój mały chłopiec, który kiedyś budował zamki z piasku nad Bałtykiem, teraz budował mój grób z pieniędzy. Spotkałem się z nim w kawiarni na Mariackiej, tej z jazzem na żywo. Siedział tam, uśmiechnięty, w garniturze szytym na miarę i moim kosztem. Tato, wyglądasz lepiej. Lekarze cudotwórcy. Przytulił mnie, a ja poczułem zapach jego perfum, mieszankę z potem strachu. Rozmawialiśmy o niczym, o Pogoni Szczecin, o polityce, o tym, jak PiS znowu miesza. Ale pod stołem ściskałem pięść, paznokcie wbijające się w dłoń. Marek, a gdybyś wiedział, że ktoś cię truje? Co byś zrobił? Zamilkł na chwilę, oczy mu się rozszerzyły. Zabiłbym skurwysyna. Uśmiechnąłem się. Dokładnie. Nocami nie spałem. Leżałem w łóżku, patrząc na sufit, gdzie cienie tańczyły jak duchy przeszłości. Elżbieta, moja Ela, z jej śmiechem jak dzwonki w Zakopanem. Spotkaliśmy się na studiach w Jagiellonce, ona z historii, ja z ekonomii. Budowaliśmy życie, dom w Nowej Hucie, syn, wakacje w Bieszczadach. Ale po jej śmierci Marek się zmienił. Zaczął imprezować, znikać, a ja myślałem, że to żałoba. Głupi ojciec. Teraz rozumiałem, to chciwość ta sama, co w latach osiemdziesiątych, gdy walczyliśmy z komuną za wolność, a niektórzy sprzedawali duszę za dolary. Kowalski przysłał raport, zdjęcia Marka z Anią w luksusowym hotelu nad Zalewem Zegrzyńskim, rachunki, maile do dilera długów. I coś gorszego, rozmowa z prawnikiem o przyspieszeniu spadku. Planowali mnie zabić, a potem sprzedać mieszkanie, uciec do Hiszpanii. Ania, ta sucz z uśmiechem anioła, pisała, kochanie, po wszystkim kupimy willę w Maladze. Twój stary musi odejść.
Czytałem to w ciemnym pokoju, łzy spływały mi po twarzy, ale nie smutku i gniewu. To była moja krew, a on mnie lał jak wino. Zacząłem działać. Drugi krok, izolacja. Zmienić testament, zrobione. Adwokat wezwał Marka na rozmowę rodzinną. Siedział tam, bladziej niż kreda, gdy usłyszał, twój ojciec wie wszystko. Nic nie dostaniesz. Wybiegł, krzycząc, że to kłamstwo, że ja oszalałem od trucizny. Ale ja siedziałem spokojnie, popijając herbatę bez cukru. Niech krzyczy. Niech cierpi. Tydzień później stracił pracę, anonimowy donos do szefa o hazardzie. Kowalski zadbał o to. Marek dzwonił, błagał, tato, pomóż mi. To nie ja. Kłamał. Zawsze kłamał. Konflikt narastał. Spotkaliśmy się w domu nad Wisłą, gdzie Ela i ja spędzaliśmy niedzielę. Deszcz lał jak z sebre, błyskawice rozświetlały rynek. Dlaczego, synu? Dla pieniędzy. Dla niej. Patrzył w podłogę, potem wybuchnął, bo ty nigdy nie rozumiałeś. Zawsze Ela, Ela, Ela. Po jej śmierci zamknąłeś się, a ja? Ja tonąłem. Długi, presja, a ty siedziałeś na tych forsach jak smok. Uderzył pięścią w stół, talerze zadzwoniły. Ja stałem nieruchomo. Trułeś mnie, bo czułeś się samotny. To tchórzostwo, Marek. Nie zemsta. Wyszedł trzaskając drzwiami, a ja poczułem pierwszy dreszcz prawdziwej ulgi. Prawda wyszła jak ropa z rany. Ale to nie koniec. Trzeci krok, konfrontacja z Anią. Znalazłem ją w Warszawie, w kawiarni na Nowym Świecie, gdzie popijała latte z przyjaciółkami. Usiadłem naprzeciw, bez słowa wręczyłem kopertę z mailami. Jej twarz zbladła, szminka spłynęła jak krew. Kim pan jest? Teściem twojego mordercy. Krzyknęła, ale ja mówiłem cicho, zniknij. Albo pójdziesz siedzieć za współudział. Uciekła, zostawiając torebkę. W środku bilety do Malagi. Spaliłem je w kominku w domu pod Krakowem. Marek dowiedział się. Dzwonił w środku nocy, coś jej zrobiłeś. Gdzie jest Ania? Śmiałem się pierwszy raz od miesięcy. Sama uciekła, synu. Jak szczur z tonącego statku. Milczał, potem szlochał. Tato, przepraszam. To był błąd. Pomóż mi. Ale ja już nie byłem tatą. Byłem sędzią. Błąd. To morderstwo. Płać.
Czwarty krok, upadek. Pomogłem mu ironicznie. Dałem mu ostatnią szansę, pracę w fundacji, niskopłatną, w Oświęcimiu, gdzie miał patrzeć na twarze sierot, przypominać sobie o babci, która straciła rodzinę w Auschwitz. Przyjął, bo nie miał wyboru. Dniami harował, nocami pił. Widziałem go raz, chudy, z workami pod oczami, w mundurze wolontariusza. Tato, to piekło. Witaj w moim świecie, Marek. Ale zemsta nie jest słodka. Czułem pustkę, jak po śmierci Eli. Czy to sprawiedliwość? Czy nienawiść mnie nie zżera? W listach do siebie pisałem, on jest moim odbiciem chciwy, słaby. Ale ja wybiorę inaczej. Wysłałem anonimy do jego przyjaciół, prawdę o truciznie, o długach. Stracił wszystkich. Samotny wilk. Piąty krok, kulminacja. Spotkaliśmy się w Tatrach, gdzie kiedyś wędrowaliśmy. Śnieg padał, Kasprowy Wierch w chmurach. Stał na krawędzi urwiska, wiatr szarpał kurtkę. Skończ to, tato. Zabij mnie. Pokręciłem głową. Nie. Żyj z tym. Każdego dnia patrz w lustro i widz winowajcę. Odepchnąłem go lekko, nie w przepaść, ale od krawędzi. Upadł w śnieg, płacząc. Wróciłem do Krakowa, a on zniknął. Do Hiszpanii? Do więzienia? Nie wiem. Nie szukam. Teraz siedzę w mieszkaniu, patrzę na Wisłę. Fundacja kwitnie, sieroty mają dom. Ja mam spokój i kruchy, ale własny. Zemsta nie przywróciła Eli, nie cofnęła trucizny. Ale nauczyła, zdrada rodzi potwora, a przebaczenie to iluzja. Ja wybrałem sprawiedliwość. I to wystarczy. Kropka. Leżałem w łóżku, pot spływał mi po czole, a w uszach brzmiał głos lekarza. Arsen. Jak w starych kryminałach Agathy Christie, ale to była moja rzeczywistość, moja rodzina. Wstałem, chwiejąc się i otworzyłem szufladę, tam leżała fotografia. Ja, Ela, mały Marek na plaży w Sopocie, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok. Uśmiechy szerokie jak Bałtyk. Teraz. Ten uśmiech był trucizną. Kropka. Kowalski zadzwonił o północy. Mam zdjęcia, panie Nowak. On i ona w łóżku, w tym hotelu nad Zegrzem. E-mail, trzecia dawka jutro. Serce mi stanęło. To nie syn, to wilk w owczej skórze, jak w przypowieściach dziadka z Podhala. Kropka. W kawiarni na Mariackiej jazz grał Summertime, a on siedział, blady jak duch. Tato, co się dzieje? Wyciągnąłem raport. Oczy mu się rozszerzyły. To kłamstwo. Ale ja wiedziałem prawdę, jak w tych zimowych nocach w Nowej Hucie, gdy strajkowaliśmy za wolność, a zdrada czaiła się wszędzie.
Kropka w Oświęcimiu, wśród murów pamięci, harował, a ja patrzyłem z daleka. Jednego wieczoru przyszedł. Tato, to za dużo. Uderzył mnie pierwszy raz. Krew spłynęła po wardze, smak słony jak łzy Eli. Ale nie oddałem, to była jego słabość, nie moja. Kropka na Kasprowym, wiatr wyl jak banshee. Zabij mnie. Pokręciłem głową. Nie. Żyj. Odepchnąłem go w śnieg, nie w otchłań. Ale on wstał z nożem w ręku. Błyskawica oświetliła jego twarz i nienawiść, jak moja. Walka, rany, ale ja wygrałem. On upadł, łamiąc nogę. Ratownicy go zabrali i do więzienia. Kropka siedzę nad Wisłą, Kraków śpi. List od niego, przepraszam, tato. Spaliłem go w kominku, popiół wiatr rozwiał. Zemsta skończona, ale rana. Wieczna. Jak Tatry i piękne, ale nie do zdobycia. Ja żyję, wolny.